Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Krzysztofie. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Pan Krzysztof zdoła zostać miliarderem złotówkowym? A jak tak, to w jakim czasie? Ja pozwolę sobie po, po prostu podzielić e, to pytanie na, na dwie części, tak żeby było jaśniej i klarowniej. Mam nadzieję, że to Panu nie przeszkadza. Zatem, czy Pan Krzysztof zdoła zostać miliarderem złotówkowym? Czy to się uda? Czy Pan Krzysztof zdoła zostać miliarderem złotówkowym? Aha. Czy się uda? Jak najbardziej jest to możliwe według kart, bo jest karta gwiazdy, ale przed Panem troszeczkę zadań do wykonania. Ale już po kolei. Co jest na tak paź buław? No paź buław mówi o szansie, która aż się pali w dłonie, tak? Aż pali w dłonie. To jest taka, taka temperamentna energia, energia, energetyka, tak? To jest temperament, to jest dynamika, to jest aktywność, to, jest, to są buławy, tak? To jest ogień. Paź buław po prostu jest ognistą szansą mm, dla Pana, dokładnie. Ognista szansa, tak, że aż pali w dłoni. No oczywiście, że tak. Według kart jak najbardziej jest taka możliwość, um, energetycznie jak najbardziej. Natomiast co tu może przeszkadzać? Co jest na niej siódemka buław? Siódemka buław to jest taka, no, siła perswazji, no ale niezbyt korzystna, niezbyt pozytywna. To jest takie przekonywanie kogoś do czegoś, albo siebie do czegoś, albo um, przekonywanie, generalnie udowadnianie. O, udowodnię, że potrafię, że mogę, że coś tam, udowadnianie komuś czemuś, albo sobie samemu, tak? Czy sobie samej udowadnianie. I taka energetyka, ona tu, tutaj no, nie sprzyja, jest niekorzystna. No w życiu takim codziennym po prostu, no szkoda czasu i szkoda właśnie energii na takie rzeczy, tak? I właśnie te karty mówią, to jest w, w negatywie, co jest na nie siódemka buław. Nie rób sobie tego, to nie ma sensu, nie trać energii na udowadnianie i przekonywanie. To nie ma sensu, bo stracisz z oczu sukces swój, tak? I drogę do sukcesu. Karta Rada, karta wieży. Karta wieży mówi o tym, że należy zburzyć wszelkie struktury, na których Pan się do tej, do tej pory opierał. Wszelkie struktury, czy to o sukcesie, o pracy, czy o czymkolwiek, o wszystkim, tak? Wszelkie struktury, na których Pan się opierał i był Pan pewny, bo one już nie działają i nie będą działać. I zburzymy to, burzy Pan po to, ażeby narodziło się nowe, tak? Nowe i działające. I wtedy, no, fantastyczne karty i bardzo szybko. Ósemka buław, szybkie kontakty, kontakty zdalne, kontakty takie fizyczne, ale bardzo szybkie.
Rozmowy, jakieś konwersacje, dużo burza mózgów, tak? Ale również intensyfikacja działań, dużo się tutaj dzieje, tak? Energetyka, no taka temperament tutaj aż rozdmuchany taki. Zero aktywności, du- dużo, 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 dużo tu się dzieje, dużo kon- konwersacji, dużo rozmów, dużo jakichś takich, no burza mózgów przede wszystkim, tak? Um, i, I też takie właśnie szybkie zdarzenia, nawet nieoczekiwane, ale to jest fajna karta, naprawdę fajna karta. No i proszę bardzo, jeszcze, jeszcze jedna dołożona karta gwiazdy. Karta gwiazdy to jest przecudowna karta. Jest niemal tak cudowna jak karta słońca. W karcie gwiazdy zostają spełnione wszystkie marzenia, które mamy. To jest nasza gwiazdka z nieba, to jest Pana gwiazdka z nieba. To jest wspaniałe otoczenie, które sprzyja, które pomaga, wspiera, kiedy trzeba. Tutaj mamy wszystko, wszystko tak naprawdę, co jest nam pisane. Ta karta mówi o tym, że Pana marzenia się spełnią, że to będzie Pana gwiazdka z nieba, że właśnie to się uda, według kart. Bo karta gwiazdy właśnie taka jest. Tutaj nie ma miejsca na jakieś smutki, melancholie. To jest po prostu cudowna gwiazda, która jest sensem życia, tak? Także w karcie gwiazdy, no spełnienie marzeń gwarantowane według kart i cudowne otoczenie. Także cóż, pierwsza część. Czy zdoła Pan zostać miliarderem złotówkowym? Według kart zdecydowanie tak, ale musi Pan koniecznie zburzyć te struktury. Koniecznie, bo bez tego to nic. A z tym to gwiazdka z nieba. Naprawdę, cudownie. Dobrze. A jak tak w jakim czasie? Ja myślę, myślę, że w czasie takim, kiedy Pan już będzie po zburzeniu tych struktur w, w karcie wieży. No ale zobaczymy. Kiedy? W jakim czasie Pan Krzysztof zostanie miliard, zdoła zostać miliarderem złotówkowym? Kiedy? W jakim czasie Pan Krzysztof zdoła zostać miliarderem złotówkowym? Kiedy? W jakim czasie Pan Krzysztof zdoła zostać miliarderem złotówkowym? Kiedy? Kiedy?
<laughs> No oczywiście. Już dalej nawet nie muszę. Proszę pana. <laughs> E, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. E, ro, dwa tysiące dwudziesty siódmy, ósmy, tak? Czy ósmy, dziewiąty? Dwa, dwudziesty drugi teraz, tak? Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, burzymy, ósmy, dziewiąty. Em, rok ten na przełomie być może, bądź też tak bardziej. W każdym razie to są lata, kiedy pan według kart zostanie miliarderem złotówkowym. dwa tysiące dwudziesty ósmy, dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. A dalej też są piękne karty. No ale nas interesuje jakby początek, tak? W dwudziestym siódmym, tak jak było, karta wieży, musi pan zburzyć wszelkie struktury, na których pan się opierał dotychczas, bo one już nie działają. Wszelkie myśli, opinie, jakieś kategoryzowanie burzymy i idziemy w nowe. I dzięki temu, tak jak było wcześniej, tak? Będzie szybki bieg zdarzeń, bardzo szybki. Te kontakty, ósemka buław i szóstka denarów. Wspaniała karta. To jest karta, która mówi o tym, że szansa dla ciebie jest już za rogiem. Wystarczy po nią sięgnąć, tak? To jest karta dawania i brania. Ona mówi też o, też o dofinansowaniach, dotacjach. To jest piękna karta, naprawdę. Także czuję też, że karty chcą mi tu przekazać, że to mogłoby się wydarzyć zdecydowanie wcześniej, gdyby ta karta wieży się zrealizowała. Czyli gdyby Pan zburzył te struktury wcześniej. To wtedy jak najbardziej. Bo to jest możliwe. Ale tak czy inaczej, ósmy, dziewiąty według kart, no, zostaje Pan miliarderem złotówkowym. Tylko trzeba to zburzyć. Koniecznie. Może tak szybciutko jeszcze powiem, dwudziesty drugi rok to jest karta wiary, czyli jeszcze takie powątpiewanie w siebie, w swoje możliwości, jakieś takie smutki. Negujemy to. dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak, to też jakieś stany nawet depresyjne. Też to trzeba wyleczyć. Czwarty, dwa tysiące dwudziesty czwarty, dziewiątka buław, to brak dzie-, brak działania, brak konsekwencji w działaniu, popatrzę, posiedzę, może los za mnie zadecyduje. Nie, my musimy decydować, nie los. E, drugi, trzeci, czwarty, a dwa tysiące dwudziesty piąty stoi Pan przed poważnym wyborem, tak? Nie wie Pan, w którą dro-, drogą, którą drogą iść, co wybrać, czy prawo, czy lewo, zastanawia się Pan, to poważna decyzja, tak?
Piąty, dwa tysiące dwudziesty szósty, dziewiątka kielichów, niby dostatek i, i dobrobyt, ale tutaj um, albo ktoś coś przed panem zataja, albo ktoś po prostu nakłada maskę i nie jest taki, jak jest i to po prostu może się wydać, tak, wyjść na jaw, może pan to zauważyć. W każdym razie oczy, uszy szeroko otwarte, bo tu ktoś może kogoś udawać, kim nie jest. No i finalnie dwa tysiące dwudziesty siódmy, tak, burzymy to wszystko, aby nowe powstało. Ósmy, dziewiąty, cudowne karty, mówiłam. Tu pan, według kart pan zostaje miliarderem złotówkowym. Tutaj królowa buław, jakaś kobieta w ogóle się pojawia, dwójka kielichów, karta miłości. Ja nie wiem, co tu będzie, ale proszę pana, królowa buław to jest kobieta piękna, energiczna, z pieniędzmi, z sukcesami na koncie, bardzo zaradna, bardzo mm, taka no... Yy, powiedzmy sobie, yy, seksapil w niej aż tak kipi po prostu, tak? Bardzo sens- sensualna też kobieta, yy, która wie co robić i tutaj dwójka kielichów. Nie wiem, jak tam u pana jest w, tak status taki związkowy, natomiast dwójka kielichów mówi o miłości prawdziwej, szczerej, takiej e, od pierwszego wejrzenia. Więc cóż, jeżeli pan chciałby, ale jeżeli nie, no to mówi po prostu o tym, że idziemy ramię w ramię ze swoim losem, w, jesteśmy zwycięzcami i wszystko po prostu harmonijnie spełniamy, tak? Jest super. Także, panie Krzysztofie, jeżeli, jeżeli chce pan wcześniej zostać miliarderem złotówkowym, z kobietą po prostu tą poczuć y, motylki w brzuchu jak u nastolatków, tak? I naprawdę poczuć miłość pierwszego wejrzenia. Czy to z tą, czy to z, nie wiem, jeżeli pan jest w relacji, to bardzo przepraszam, no to po prostu rozwój ogromnej relacji, tak? Jeżeli pan chce te dobre wydarzenia wcześniej, to jak najbardziej według kart i widzę to, widzę to, można to zrobić wcześniej, tylko burzymy struktury, bo bez tego nic. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze w nowym roku. Dziękuję za zaufanie. Do usłyszenia, do zobaczenia.